Przygotowałam dla Was czytania dla słonecznych, księżycowych i ascendentalnych przedstawicieli znaku. Zapraszam do słuchania, polubiania, do subskrypcji i dzielenia się treścią.
Witam Was, Skorpiony, w tarocie Drogi Rozwoju na lato dla Waszego znaku, dla Waszej fazy zodiaku. Przygotowałam dla Was siedem kart. Jedna karta jest dodatkowa. Jest to Królowa Denarów. To może być temat trochę poboczny, trochę mniej powiązany z innymi elementami, które tutaj mamy. Jakby coś, coś z boku, coś może gdzieś nie do końca dopasowane. Tak jak te moje kamyczki, gdzieś tutaj jakiś taki temat, którym trzeba się zająć, trochę go tu przesunąć. Gdzieś tu się narzuca, gdzieś swoją uwagę przyciąga. To może być osoba, która przyciąga uwagę i jest to najprawdopodobniej kobieta, która posiada, która zna się na wartościach i potrafi nimi zarządzać w taki kobiecy, kreatywny sposób. To może być dosłownie kobieta, która siedzi gdzieś w ogrodzie, gdzieś na krześle, usadowiła się wygodnie, nawet na działce. Znalazła swoje miejsce, w którym czuje się jak, jak u siebie w domu, ale to może być niekoniecznie w domu, tylko gdzieś w przestrzeni otwartej. To jest jej królestwo, którym może się zaopiekować. Ale to nie jest opieka taka emocjonalna, uczuciowa, tylko takie konkretne zajęcie się różnymi sprawami. To może być osoba, która jest powiązana gdzieś z ziemią. Dosłownie to może być coś związanego z rolnictwem czy ogrodnictwem. To jest osoba, która potrafi zająć się, zaopiekować konkretnymi rzeczami, konkretnymi sprawami. Ona tu będzie gdzieś z boku. Poza tym macie jeszcze królową kielichów, która coś nie potrafi zapanować nad swoimi emocjami. Kobieta, która ma bardzo dużo emocji i one wylewają się, nie potrafi odnaleźć się w tej całej fali i ulewie tego wszystkiego. One się gdzieś wypływa, one gdzieś wypływają, wylewają się. I trudno jest to opanować. Tu mogą być nawet takie szantaże emocjonalne. I to może być powiązane z jakąś konstrukcją. To może dotyczyć domu. Ale tu jest coś nie tak. Też jakby taki obrócony dom. Obrócona konstrukcja domowa. Ktoś robi coś wewnątrz. Do głowy mi jeszcze przychodzi, że to może być taki dom, który był, ale już go nie ma. Trochę jakaś taka przeszła konstrukcja, która nie była niczym bardzo trwałym. A teraz już jest nieaktualna albo przyjęła jakąś taką postawioną na głowie formę. Jakby ktoś na prędce próbował coś zbudować, ale to okazało się nietrwałe. I teraz to może wpływać na emocje królowej kielichów, a jej emocje mogą wpływać na tę konstrukcję. Obok tego są różne fantazje, różne marzenia o tym, jaka jest obfitość. Miło jest sobie czasem pofantazjować, jednak tu może się okazać, że to się później rozpłynie, ale trochę pomarzyć można. I nie jest to tutaj szczególnie szkodliwe.
Poniżej mamy siódemkę mieczy. Mamy tutaj siódemkę kielichów i siódemkę mieczy. To są dwie siódemki. Poniżej tych fantazji u podstaw znajduje się temat może jakiegoś oszustwa, które sprawiało, że ktoś miał ochotę aż krzyczeć. Trzymanie się czegoś, co okazało się fałszywe. I ponad tym, i można się czegoś takiego trzymać jeszcze. Albo gdzieś było coś takiego i jest, jest to nadal aktualne. Może ktoś kogoś oszukał. Może ktoś tu wyraźnie, ktoś tu krzyczy i trzyma się czegoś. Może coś nie zostało powiedziane, może coś było ukryte, może była jakaś zawierucha. I to jest taka chaotyczna podstawa. To jest jakiś chaos, to jest jakiś krzyk, to jest jakiś... Odnoszę wrażenie, jakby to był jakiś lęk, ale oparty na czymś fałszywym. I ponad tym są jakieś fantazje. One nie wyglądają szczególnie na szkodliwe, chociaż mimo że karta jest w pozycji prostej, to tu bym zachowała pewną ostrożność. Może nam się wydawać, że mamy tak wiele różnych opcji, a te opcje mogą być tylko iluzjami, wyobrażeniami. Mogę to, mogę to, mogę tamto. To wszystko jest w zasięgu mojej ręki, ale jeżeli spróbujecie sięgnąć, może się okazać, że nic z tego nie jest prawdziwe. Jakbyście szukali jakiegoś produktu w sklepie i nagle okazałoby się, że to nie możecie tego zamówić na przykład. Albo wydaje wam się, że macie takie różne opcje, takie różne możliwości zaspokojenia swoich emocji, swoich potrzeb emocjonalnych. Możecie się napoić tym, tym, tamtym.
Ale to nie jest tak do końca. I gdzieś możecie kierować się w tę stronę, jak pojawia się ten krzyk. On mógł być już wcześniej i może być takim echem przeszłości. I tu się kierujecie, jak tu się kierujecie, to z boku macie ten temat odwróconej stabilności. Tu albo coś jest wbite, a powinno zostać wyrwane, albo było dobrą konstrukcją, ale okazało się, było całkiem niezłą na dany czas, ale okazało się, że po czasie jest to zbyt licha konstrukcja, zbyt lekka, za mało trwała. Teraz mamy lato, ale mam takie poczucie, wyobrażam sobie, co, by, co się stanie. Mam taki obraz w głowie teraz, co się stanie z tą konstrukcją, jak przyjdzie zima. Widzę nagie pale i brak winorośli, nic między nimi, tylko widzę cztery, cztery takie słupy, które nie przypominają już niczego. Jak przyjdzie zima, to nie będzie tu już nic. Czy coś się takiego wydarzyło? Czy się dopiero może wydarzyć? Miejcie uwagę, zwróćcie uwagę na to, czy to, co do, zostało zbudowane, dotrwa zimy lub czy będzie można, czy będzie przypominało to cokolwiek, będzie jak, jakąkolwiek wartość przedstawiało, czy będzie tylko jakąś taką ruiną. To może wzbudzać emocje. I te emocje są blisko oszustwa. Czym jest oszustwo? Pomyślcie, czym dla was jest oszustwo. Że warto to wygooglać. Może nie jesteście całkiem świadomi, może kierujecie się w stronę fantazji.
A za tą fantazją gdzieś, gdzieś był ból. Gdzieś mógł być czyjś ból taki, takie zranienie, że aż przykrywamy swoje twarze. Ktoś tu mógł leżeć i czuć dosłownie fizycznie ból albo, albo bardziej psychicznie. I on jest powiązany z rycerzem pentakli. Kim jest rycerz pentakli w pozycji odwróconej? To jest ktoś, kto nie może zrobić nic konkretnego. Kto nie jest w stanie działać. Może było tu, była tu jakaś taka współpraca tego jeźdźca i jego zwierzęcia, jego silnego, tego silnego stworzenia. I można było gdzieś w tym swoim lesie, w swojej przestrzeni, w tym swoim świecie odizolowanym, gdzieś kroczyć i to całkiem silnie, przemieszczać się, może niezbyt szybko, ale opierać się na czymś wartościowym i coś konkretnego robić. Może nie szczególnie szybko, ale można było. A teraz jakby to działanie zostało wstrzymane i jest powiązane z przeszłym bólem. I kieruje się ten rycerz w stronę siódemki mieczy, czyli w stronę tego krzyku. On widzi tylko te ręce, on nawet nie widzi tej twarzy, może słyszeć głos. Ta twarz jest niejako wykrzywiona. Może krzyczy, bo już wie ta osoba, gdzie było to oszustwo, co zostało zabrane. Może ten miecz, jakaś, jakiś jeden miecz, jakaś prawda znalazła się w centrum. W siódemce mieczy czasem mamy osobę, która tak ucieka, trzymając różne miecze. Tutaj nikt nie ucieka, ale czuję, że tu chodzi o jakiś jeden element, jakby te miecze w tej karcie czasem jakby wypadały, jakby wypadł jakiś element, wbił się w ziemię i niejako wyszedł do świadomości. Mimo że i to jest coś, co tak jest wbite.
I przy tej prawdzie ktoś się czegoś bardzo trzyma mocno i to powoduje krzyk. Nie ma w waszym rozkładzie wielkich arkanów, co znaczy mniej więcej tyle, że sprawa nie zostanie jeszcze rozwiązana, o cokolwiek chodzi konkretnie w lecie. Tak to widzę. Nie widzę przełomów. Ewentualnie może być tak, że coś, coś może lekko będzie gdzieś wygasać. Jeżeli będzie jakieś przejście, to odnoszę wrażenie, że tutaj są, tu jest taka mieszanina różnych spraw, które skądś wylazły, które gdzieś tu na różnych poziomach funkcjonują, ale niewiele się raczej zmieni w lecie. Może być wam trudno coś zrobić, albo może być tak, że macie blisko siebie kogoś, komu jest trudno. I ta osoba zwraca waszą uwagę. Ktoś, kto krzyczy i ktoś, kto, komu trudno jest zapanować nad emocjami. Najlepsze, co możecie chyba zrobić, to spróbować faktycznie zdystansować się do tego i przyjąć pozycję królowej denarów, jakby patrząc trochę z daleka. Nawet nasza aż odruchowo odsunęłam się od tego, jakby z daleka na to spojrzeć, co tutaj się dzieje. I zająć się swoim ogrodem, gdzie jest wasze naturalne królestwo, takie materialne królestwo. Gdzie jest wasza przestrzeń? Zaopiekujcie się tą przestrzenią. Wszystkiego dobrego wam życzę. Trzymajcie się, skorpiony. Pa!